Powiedz, jak się nazywasz, skąd tu przyjechałeś, dlaczego taki pomysł w ogóle?
Jestem z okolicy Buska Zdroju.
Aha.
Jestem fanem kolarstwa szosowego i M T B. I to jest w sumie pierwsza taka impreza tego typu, więc no zobaczymy, jak pójdzie.
Gdzie nocujesz dzisiaj?
Nie mam pojęcia, tam gdzie dojadę.
<laughs> Okej.
Planujemy około tak stu, stu, stu parędziesięciu kilometrów zrobić.
Okej.
Ja już jestem po małych przygodach, bo szprycha wleciała, także koło się lekko ósemkowało, a na razie jest dobrze.
O! Powodzenia w takim razie, trzymaj się.
Dzięki.
No dobra, bracie. Powiedz, jak się nazywasz, skąd jesteś, z jakim numerem jedziesz?
Mam na imię Piotrek, jestem z okolicy Kielc. Mam numer sto siedem, więc siódemka myślę, że szczęśliwie będzie numerem.
Skąd ten pomysł, żeby się tu szarpnąć na to?
No chciałem po prostu znaleźć swoje granice jakieś.
Już znalazłeś czy jeszcze nie?
No, no jeszcze nie, dlatego ciśniemy.
Okej.
Ambitnym planem było dzisiaj dojechać do Zakopca. Zobaczymy, czy się uda.
Startowałeś w czymś takim kiedyś?
Pierwszy raz.
Pierwszy raz. No to odważnie, rzeczywiście. Super, podziwiam was naprawdę wszystkich, bo to, co macie przed sobą i za sobą, to naprawdę daje do myślenia. Powiedz jeszcze, gdzie dzisiaj nocowanie? Nocowanie planujesz?
Jak najbliżej Zakopanego.
Jak najbliżej Zakopanego.
Tak.
No i to jest prawidłowa postawa. Trzymaj się w takim razie, powodzenia.
Dzięki. Aż się padało.